Hej, hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym unboxingu na moim kanale i dzisiaj, kochani, przyjrzymy się klawiaturze. Klawiaturze od firmy Sharkoon. Jest to klawiatura mechaniczna na przełącznikach, z którymi ja jeszcze osobiście nie miałem styczności. Zazwyczaj ja miałem, we wszystkich klawiaturach miałem praktycznie przełączniki zielone. Tutaj są to mechaniczne przełączniki brązowe, kailh, jeżeli dobrze się orientuję dokładnie. Więc mam nadzieję, że klawiatura będzie się fajnie sprawować i wreszcie będę miał jakieś inne odczucia i będę mógł trochę więcej powiedzieć, jeżeli ktoś będzie się pytał odnośnie przełączników brązowych, bądź też w przypadku akurat tej konkretnej klawiatury, bo mam nadzieję, że poużywamy jej sobie troszeczkę więcej i trochę dłużej, żeby lepiej się wypowiadać w komentarzach, jeżeli byście mieli jakieś pytania odnośnie tej klawiatury. Klawiatura oczywiście ma tryby podświetlania, więc to jest klawiatura podświetlania, ale zajrzymy sobie do środka, żeby nie przedłużać. Oczywiście klawiaturę na samym końcu podłączę sobie do komputera i pokażę Wam wszystkie tryby podświetlania. Tutaj jeszcze Wam e, tak dam ujęcie na to, jak wygląda tutaj z tyłu to wszystko, a ja sobie wyciągnę nożyczki i przejdziemy do unboxingu, bo oczywiście klawiatury jeszcze nie odpakowałem nawet. Tę stronę, żebyście Wy pierwsi zauważyli, co tam się w środku kryje. Jest klawiatura Skiller Mech. Dobra, wyciągnijmy ją sobie. W ogóle klawiatura, z tego co czytałem i faktycznie już nawet po dotyku mogę stwierdzić, ma aluminiową ramę. Czekajcie, ja muszę teraz jakoś pewnie ten kabel przeciągnąć, co? Mamy samą klawiaturę i powiem Wam, że prezentuje się ona naprawdę, naprawdę ładnie, bo wygląda tak troszeczkę kosmicznie. Jeżeli moglibyście tak rzucić okiem, na pewno to wygląda kosmicznie. Górna część tej klawiatury faktycznie jest aluminiowa, czyli ta podstawa tutaj za przełącznikami, za klawiszami, to wszystko jest aluminium. Więc ta klawiatura, mimo tego, że to jest aluminium, to ta klawiatura nie jest ciężka. Ale no, klawiatura zazwyczaj spoczywa gdzieś tam na biurku, więc raczej to nie jest gdzieś tam wyznacznik. Nie jest to ciężka klawiatura w przypadku nawet tej aluminiowej ramy. Resztę mamy tutaj gdzieś wykończenia plastikowe. Tak, to są plastikowe wykończenia. Jeszcze tutaj mamy właśnie to, czego zazwyczaj brakuje gdzieś tam w klawiaturach, czyli ten tutaj podnadgarstnik, czyli po prostu właśnie takie oparcie nad, nad nadgarstki, bo to jest często dosyć przydatne. Ja teraz cierpię na to, że nie mam czegoś takiego w klawiaturze, której aktualnie używam, czyli Razer Black Widow Chroma. Tam tego nie ma i no te nadgarstki trochę po dłuższym czasie cierpią. Mamy tutaj logo Sharkoona gdzieś na tej właśnie aluminiowej, bo to też jest chyba... Czekajcie. Nie, to jest plastikowe, czyli aluminiowa jest prawdopodobnie tylko ta płyta za y, przyciskami. Dokładnie tutaj ten za przyciskami cały panel jest aluminiowy i chyba tutaj również też Tutaj też. I tu jest skręcone imbusami, dokładnie. E, rzućmy sobie okiem jeszcze na tył, bo o tym, żebym nie zapomniał. Mamy tutaj nóżki. Mamy tylko jeden, jedną możliwość jakby podniesienia tych nóżek. Albo mamy klawiaturę lekko podniesioną, albo totalnie płaską. Oczywiście nóżki mają tutaj również antypoślizgi, takie ogumowane. Jeżeli sobie podniesiemy, więc tutaj nic nie będzie nam się ślizgało. A jeżeli mamy ją na płasko, również mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć takich antypoślizgowych padów. A propos klików, które aktualnie dziś tutaj wykonuję, są to przełączniki trochę cichsze. Na pewno nie ma tego charakterystycznego kliku, takiego głośnego, jak przy tych zielonych przełącznikach, które aktualnie mam przy swojej klawiaturze, którą używam. Więc poklikałem Wam trochę, żebyście mogli jakoś tam ocenić, jak te kliki właśnie brzmią i są to moim zdaniem cichsze oczywiście kliki niż w przypadku zielonych. I mamy tutaj profile nawet, słuchajcie, przyciski multi, z multimediami związane, gdzie tutaj mamy przycisk funkcyjny właśnie z logiem Sharkoon mamy tutaj i możemy sobie aktywować różne przyciski funkcyjne związane z multimediami. Oczywiście mamy play bądź też pauzę, mamy stop, mamy przełączanie piosenek. Tutaj nie wiem, co to jest dokładnie, tu jest jakaś płyta namalowana, więc nie wiem do końca, o co tutaj będzie chodzić. Tutaj możemy całkowicie wymutować dźwięk, zmniejszyć głośność, może też zwiększyć głośność. Tutaj mamy intensywność prawdopodobnie podświetlenia, czyli jeżeli byśmy sobie tutaj próbowali zmniejszyć bądź też zwiększyć intensywność pod, podświetlenia. Tutaj również jest jakiś przycisk funkcyjny, jednak nie wiem, do czego on służy. Mamy tutaj jakiś taki wskaźnik jakby prędkości, ale no, trzeba będzie sprawdzić, jak podłączymy sobie do komputera. Oczywiście to też zrobię za chwilę i Was zaproszę do tego, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda, jak to podświetlenie zwłaszcza wygląda. I możemy zablokować sobie oczywiście również przycisk Windows, więc tak zwany Gaming Mode również jest tutaj wzięty pod uwagę. A jeżeli chodzi o przyciski funkcyjne, pod, znaczy o przyciski funkcyjne, pod nimi również mamy przypisane profile. Mamy przypisane profile podświetlenia oraz mamy efekty podświetlenia, jeżeli dobrze się orientuję, tak? Tutaj możemy sobie przypisać profile L jeden, L dwa, L trzy, L cztery, L pięć, czyli pięć profili. A tutaj możemy sobie zrobić, czy ma to być fala, czy to ma być jakaś tam inna, czy to ma być pulsacja, czy to ma chodzić to oświetlenie dookoła, czy tam ma przenikać i tak dalej. Słuchajcie, zapraszam Was do komputera, podłączymy sobie tą klawiaturę i mam nadzieję, że będziemy wszystko już wiedzieć, a przynajmniej ja będę wszystko wiedzieć, żeby Wam powiedzieć. Zapraszam! Ok, klawiatura podłączona do mojego komputera, jesteśmy w takiej lekkiej ciemnicy, więc prawdopodobnie materiał wideo będzie tutaj kiepskiej jakości, no ale inaczej nie pokażę Wam tego, jak klawiatura świeci. I tutaj dochodzimy do tego, gdzie mówiłem o profilach.
profilach podświetlenia stałego. Klawia-, klawiatura świeci się tylko i wyłącznie na jeden kolor, ale możemy sobie ustawić różne profile. To jest pierwszy profil, to jest drugi profil, trzeci, czwarty oraz piąty profil. Te profile będziemy mogli dowolnie ustawiać. Zastanawiałem się, słuchajcie, jak zrobić tak, żeby cała klawiatura świeciła, e, no w całości, tak? Bo tutaj mamy ustawione prawdopodobnie, wiecie, jakieś tam lole, tutaj mamy jakieś ustawione, nie wiem, tutaj wsad możemy sobie ustawić podświetlony, wiecie, o co chodzi. Ale żeby ustawić sobie swój profil, naciskamy przycisk funkcyjny Sharkoona, naciskamy F dwanaście, bo to jest przycisk set. I teraz wybieramy sobie profil, który, na którym chcemy ustawić właśnie nasze podświetlenie. Wybierzmy sobie F jeden. I teraz, jeżeli tutaj się świeci taka kontrolka, możemy wciskać dowolne przyciski, które chcemy, żeby się podświetliły, czyli na przykład W, S, D, e, znaczy W, A, S, D, prawda? <clears throat> Ale możemy sobie również podświetlić, e, wszystkie te przyciski, które chcemy wykorzystywać. Tak naprawdę możemy wszystkie w ogóle przyciski wziąć i poprzyciskać. Nie naciś-, nie naciskajmy jeszcze F dwanaście. Mogę sobie całą klawiaturę tak obciskać. Oczywiście ponowne naciśnięcie to jest jakby wypisanie naszego przycisku, e, z podświetlenia. Ok, i cała klawiatura tak naprawdę jest w tym momencie podświetlona. Możemy nacisnąć prawdopodobnie F dwanaście i zapisany razem z klawiszem funkcyjnym oczywiście. I w tym momencie nasz profil pod F jeden jest zapisany. Tutaj mamy F dwa, a wracamy do F jeden i cała klawiatura świeci jednostajnie. I takich profili możemy sobie ustawić aż pięć, e, bądź też korzystać z takich wbudowanych jakichś różnych dziwnych efektów, na przykład takiej fali. Tutaj możecie doświadczyć takiego lekkiego migotania, ale ży-, w rzeczywistości jest to płynne przejście. I teraz tak, mamy takie fale, które się rozchodzą. Pulsacja. Pulsacja przycisków, które sobie tutaj naciskamy, czyli każdy przycisk, który sobie naciśniemy, od tego przycisku rozchodzi się taka fala. Dosyć ciekawe, jeszcze nigdy się z takim czymś nie spotkałem. Możemy sobie ustawić, proszę bardzo, e, takiego jakby snake'a, który schodzi do samego środka klawiatury. <clears throat> Możemy sobie ustawić zanikanie przycisków, które już były naciśnięte. Proszę bardzo, coś tam sobie piszemy i one po chwili zanikają. Ciekawa opcja również. E, I normalna pulsacja klawiatury podświetlenia, czyli zanikanie i rozświetlanie klawiatury. Tak so, także to są te, ile ich jest? Sześć dodatkowych jakichś takich trybów dziwnych, można powiedzieć. Na przykład ta. Nie, no ta jest ok. Ta jest ok, ale na przykład nie rozumiem totalnie, jakbym mógł pracować z czymś, e, poczekajcie, z czymś takim.
Dziwne, nie? To tylko i wyłącznie chyba na jakiegoś standby'a. Ale słuchajcie, e, tak reasumując, e, klawiatura sprawuje się naprawdę świetnie. Ja ją korzy-, ja z niej korzystam już chyba z jakieś dwa tygodnie, e, i no, zamieniona została z mojej, e, Razer Black Widow Chroma, z tego względu, że jest o wiele, wiele cichsza do nagrań, ponieważ te kliki na przełącznikach brązowych Kali, Kailh, e, są o wiele, wiele cichsze. Oczywiście nadal jest to klawiatura mechaniczna, więc trochę jej, ją słychać, ale nie towarzyszy im takie charakterystyczne kliknięcie, jak w przypadku zielonych, e, Cherry M X-ów, jeżeli dobrze pamiętam, na Black Widow Chromie. Więc to jest tutaj na pewno na plus, jeżeli chodzi o streamowanie, czy też nagrywanie, to tutaj ten, e, klawiatura mechaniczna, która jest cichsza, wchodzi o wiele bardziej w grę. Więc słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą klawiaturkę. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście. Jeżeli macie jeszcze dodatkowe pytania, to piszcie w komentarzach, a ja was zostawiam, e, i dziękuję wam bardzo gorąco za wasz czas. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie. Pa, pa.